Palił się?
Nie.
Ticket Flashuję ticket.
Ja wracam z sajem do was.
Gala, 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 gala.
Gala i schody gdzieś jest.
Flashuję ticket znowu.
Ktoś musi mi setę złapać.
Dżungla leży.
Setę złapać.
No nie, ja żartowałem. Ja mówię poważnie, to nie ja. No nie! No nie, człowieku. No nie!
Daj spokój. Właśnie dwa lata.
No nie, przecież ja nie mam nawet konta tam. No nie, no wychodzimy. Wysiadamy, chłopie, wysiadamy.
Nie, no to...
Naprawdę to nie ja, przysięgam ci. Ale dzięki za propozycję, stary.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na G4Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Na stronie właśnie trwa event. Otwierając specjalne skrzynie, zdobywasz walutę, którą można wymienić na skiny. Stwórz lub dołącz do bitwy i rywalizuj z innymi graczami. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odebrać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapis. Link w opisie.
Dawaj je, trzy i randki z Tomkiem, Kylem, Myszojeleniem. Stary, jak Myszojeleń to jest największa legenda polskiego Twitcha. I jedyny gość, którego jak przyszedł do hotelu, zapytałem mu się, jaką chce herbatę w restauracji, to do mnie powiedział ciepłą. Rozumiesz? Kelner się pyta, jaka herbata? On tak. Ciepła. I on to powiedział na serio, jak coś, nie?
Może myślał, że Ice Tea mu proponujesz.
Ja...
Ja zawsze jak zamawiam Glovo, Pizza Hut albo jakiegoś kebaba czy coś, zawsze daję 2% napiwku. Jak widzę, że dowozi mi go Muhammad albo jakiś Sergiej, nawet nie dlatego, nie z sympatią za ich służbę, tylko żeby im pokazać, że mnie stać, żeby oni wiedzieli, że jestem z Polski. Żeby wiedzieli, że oni to dostarczają do Polaka, bo mnie stać, W Czechach byś nie dostał takiego napiwku na Uberze, a w Polsce dostaniesz, bo Polaka stać, Polak ma gest, i ma serce przede wszystkim.
Co się stało?
Kto to napisał?
Ale co się stało? Co się stało?
Kto to napisał?
Ale co się stało? Powiedz mi tylko, co się stało, bo ja nie wiem. Ja też nie wiem, co się stało.
Jest taka grupa ministranci, bo ja jestem ogólnie ministrantem i ktoś wysłał na tą grupę lubię dupę i zobaczyło to 10 osób, w tym ksiądz i napisał chłopcy kultury trochę.
To daj, mogę, czekaj.
Nie.
Czekaj.
To jest hulajnoga. Jak?
23 września tego roku.
Jakub Rokicki! Jakub Rokicki! Cinkrof! Cinkrof!
Jakub Rokicki.
Aaa, Cinkrof, coś tu od... Nie! Kurwa, Cinkrof! Nie!
A się pijałeś po uszy.
Ale dlatego nie streamowałem, dlatego twój esport.
Nie, wyobraź sobie, że jest 1000 wartościowych osób i żadna z nich nie jest dziewicą.
Tak. Maryja jest najświętszą panną na świecie, a jakoś się ruchała i co?
O kurwa. Ja pierdolę. Autentycznie stanąłem na wprost, oparłem się głową o ścianę i stoję na stojąco, no nie?
Nie no, chciałem sobie przełożyć na prawą nogę tą piłkę, no. Nie no, dlaczego on tak chujowo strzela, kurwa?
Ale mnie rozbawił ten screen, kurwa. Czekaj, tu nie ma logotypu nigdzie? Tak, nie ma logotypu. <laughs> Ja pier... I to imię Mikołaj jeszcze. No mów. No mów. Śmiało.
Nie, no wiem, że się wkupiłam, bo miałem jakieś kreski przed oczami, jakbym ćpała coś.
<laughs> Ale kurwa. Coś, mucha jakaś była? <laughs> Emma?
Jaka mucha?
Nie widziałaś też, nie? To dobrze. Mam świadka.
Nie.
No, <laughs> ale go wyjeb... Poczekaj.
Rozglądajcie się.
Weź od razu się Pietrucha tu na środku.
Jedzie coś tam szybko. Jedzie, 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 jedzie.
Jest, no mamy go.
Mamy go.
Dobra, ale nie wiadomo, czy go dogonimy, kur...
Tego nie jebie,
Nie ma
Musisz rozbujać tą kurwa kobyłę jebaną.
Miejmy nadzieję, że wyjebie dzwona w coś. Oj kurwa, o kurwa. O kurwa, o! O, ja. Szansa jedna na milion, kurwa.
Jak?
To trzeba za paliwo, nie? Jesteś rozjebany, kurwa. Nie ma ich. Ty też.
Piwni nie ma.
Palę piwnie. Tam kurwa, galę się spaliłem.
Ale say blue, you can pick. You can pick him.
Co to kurwa jest?
Doski. Żyd to kurwa. Win. Szmidlu. <laughs> Tam. Zaraz będzie Ansu jak chuj ze Szmidlem.
Jakby było, to może bym się zgłosił.
Dobra, ale podstawowe pytanie, bo już odpowiadaliśmy. Jakbyś musiał, to którą?
Spierdalaj.
Z matmy jakieś, jedyne normalne.
O, dobra, Słuchaj, ile to 20% z 50?
Okej. No muszę to obliczyć takimi mogę to na pamięć
Nie, nie możesz.
Proporcją to można obliczyć.
Nie możesz, nie możesz.
Dobra, 20% z 50 to jest
Nie. No, 20% z 50.
Może to policzyć tak, może to policzyć
40.
Siadaj, pała! Zostajesz po lekcjach.
Mam tak, że jak sram i nie mogę się wysrać, biorę se papier, przecieram se dupę i nie wiem, stary, jakbyś kurwa dżina z butelki wyczarował, potrę dupę i nagle kurwa gówno wychodzi, nie?
No tak, bo ono się tam stresuje się otwór, ja tak to rozkminiam właśnie. I mówi, o zaraz będzie przejebane, trzeba kurwa ewakuować.
Emi Jemmy? Emi Jemmy, kurwa, kasyno kręci, chuj.
Cześć! Cześć! Wiecie, że mam większą dziurę niż miałam?
Dzięki za Dzięki za kule, dzięki za kule. Dzięki za róże, dzięki za róże. Luda, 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 luda. Kurwa, aż mi gardło boli od tego.
Jedzie. Mógłby jakiś skok
No to patera.
Patrz, ja wiem, co on będzie robił.
Ale skok taki, którego nikt jeszcze nie zna.
Jedzie,
jedzie.
Kurwa. To podstawił to chuja.
Siema, co tu porobione? My tu robimy dyskusje poważne, robimy o, czy Tusk okradł Polskę? Tak, Tusk okradł Polskę. On wygląda jak Menel, patrzcie, nawet piszę to teraz. Tusk Menel. On w ogóle wygląda jak Trevor teraz. Patrz na to, kurwa. Kurwa mać.
Tyle, możesz mi jeszcze powiedzieć, słuchaj, co to za flaga?
Francja chyba. Chyba. Nie, nie, Francja ma odwrotnie.
Chyba Luksemburg, nie?
No to co?
Co kurwa? No przecież kurwa, jak tym chujem kurwa zabrał piłkę spod nóg, tak? Ja pier... Przecież to jest kurwa ewidentny karny. To za gówno gra, no. Nie mam pytań w ogóle. O, świetnie, kurwa.
Jeżeli masz długi, musisz oddać pieniądze babci, zarejestruj się na Wawadzie z kodem Szymon i wygrasz na pewno dużo więcej. Nie wiesz, co zrobić? Masz w chuj długów? Oddaj telefon do Lombardu i wpłać pieniądze na Wawadę z kodem Szymon.
Ja się właśnie boję, że tak skończy Remek. Właśnie tak sobie wyobrażam to, że Remek może tak skończyć. I to mnie k***a przeraża.
No i niech ktoś powie, że sylwetki siłowni nie są najlepsze. Kurwa, coś ty tu naszukał teraz, no! No teraz coś delikatnie przesadziłeś, kurwa.
Policja! Proszę otworzyć! Policja, otworzyć drzwi!
Mama mi mówiła, nie bierz się za niego, on ci złamie serce i z tego dobrego. Mama mi mówiła, nie bierz się za niego, on ci złamie serce i z tego dobrego. Piątek w centrum miasta, gdzie nie gasną światła, ona już zmęczona.